Dobry kochani, mamy dzisiaj 12 grudnia. Wczoraj wypisałam kartki i zapytałam, tak jak mówiłam, zapytałam się Was na Instagramie, czy ktoś by nie chciał dostać takiej kartki i sporo z Was się odezwało, że chętnie, więc ja bardzo się cieszę, zabieram dzisiaj te kartki ze sobą. Dzisiaj jadę do mamy, będziemy lepić pierogi, więc może od razu wyślemy te karteczki. Zaczynamy ten wtorek kalendarzem od Pauli. Wololo. Coś tu jest pachnącego i pięknego. Słuchajcie, to jest Stitch Bath Fizzer, czyli to jest, słuchajcie, kula do kąpieli. Pięknie pachnie. Ja już nie mogę się doczekać, kiedy zacznę sobie robić kąpiele, ale słuchajcie, jeszcze chwilę. Jeszcze chwilę muszę poczekać. Nie widzę, nie widzę zadania. Czy mi gdzieś wyleciało? Nie mam. I tutaj też nie widzę. Chyba że dzisiaj bez zadania. Może Paula też zrobiła niektóre takie dni. Jeszcze tutaj zajrzę, ale nie widzę. Chyba dzisiaj jest bez zadania, ale za to super kula do kąpieli. Pachnie cudnie. No i mam nadzieję, że w końcu już, nie wiem, może za tydzień już w końcu będę mogła robić sobie te kąpiele. Czeka już w kolejce na mnie tyle wspaniałych rzeczy. Otwieramy dwunastkę z kalendarza The Body Shop. To już jest ostatnie pudełeczko z tej pierwszej warstwy. Co my tutaj mamy? Tym razem, słuchajcie, jest to odżywka do włosów o zapachu Shea. Fajna opcja na basen, żeby zabierać. Jak już będę mogła w końcu ćwiczyć, to może wrócimy do chodzenia na basen. Fajna pojemność, żeby nie dźwigać, żeby szybko to znaleźć, wziąć sobie jakąś małą kosmetyczkę. Chciałabym, żeby było trochę więcej w tym kalendarzu takich produktów stricte sezonowych, świątecznych, bo na razie powiem Wam, że raczej są te kolekcje stałe. W ogóle ja dzisiaj jestem w tym sweterku, który ostatnio dostałam od mamy. Jest przepiękny, nie wiem, jakoś tak mi się podoba ten wzór, a rzadko kiedy jakiś sweter świąteczny do mnie przemawia. Dzisiaj na lepienie pierogów jestem taka trochę świąteczna. Dzień dobry kochani, mamy już kolejny dzień.
Dzisiaj mamy środę. Wczoraj, tak jak widzieliście, lepiłam z mamą pierogi. Narobiłyśmy tych pierogów niedużo. Niedużo, bo chyba ze 40 sztuk i stwierdziłyśmy, że już dalej nie mamy siły, co roku tak robimy. Odkąd, słuchajcie, zaczęłyśmy robić pierogi, to stwierdzamy, że my po prostu się nie nadajemy do takiej masowej manufaktury. Robimy to na raty. Wczoraj, słuchajcie, się dosyć zmęczyłam. Do tego rano po prostu miałam sytuację jak z koszmaru. Wczoraj dostałam od mamy rogalika, bo ona kupiła chyba 3 czy 4 te rogaliki. Miała je komuś tam wręczyć, ale tego kogoś nie było. My sobie wczoraj zjadłyśmy po tym jednym rogaliku. No i jednego rogalika jeszcze mama mi wsadziła do torebki, powiedziała: zjedz sobie jutro dziecko na śniadanie. Ja sobie dzisiaj oczywiście odgrzałam tego rogalika, to był świetny kurosant z czekoladą. Wsadzę sobie go do mikrofalówki na 30 sekund, no to on będzie fajny, taki mięciutki, bo wiecie, te kurosanty najlepsze są świeże, prosto z piekarni. Na ten drugi dzień, no to już lepiej smakują podgrzane. No więc podgrzałam sobie w mikrofalówce. Wyjęłam tego rogalika, po czym zaczęłam go jeść. Jak się dokopałam do nadzienia, to słuchajcie, to nadzienie wypłynęło mi po brodzie. I było tak gorące, że słuchajcie, został mi potem taki czerwony ślad. Jak to zobaczyłam, to mówię, ja pierdzielę. Oparzyłam się rogalikiem. Będę miała już na zawsze taką stróżkę, po prostu pamiątkę po stróżce czekolady, która pociekła mi po brodzie. Załamałam te ręce, szybko się wytarłam, szybko wzięłam coś zimnego, przyłożyłam. No i chwilę sobie posiedziałam, no i mówię, no już ten rogalik ostygł, ja jestem głodna, no więc kończę. No i słuchajcie, siadam do biurka, zabieram się za tego rogalika, a tam na biurku taki pająk. I leci mi pod talerzem. No po prostu jak się wydarłam. Kamil szybko przyleciał, <laughs> nawet pieski się przestraszyły, co tutaj się dzieje. Tak się wydarłam, napięłam te mięśnie brzucha, wszystko mi się po prostu tam zagotowało w środku i teraz mnie ten brzuch boli. Nie wiem, czy ja dzisiaj jadę na tą drugą turę pierogów do mamy. Także taka dzisiaj historia dzisiejszego poranka. Nawet się, słuchajcie, ubrałam już w sukienkę, tak żeby było jakoś tak bardziej świątecznie. Taką jakąś znalazłam jeszcze w szafie. Po prostu masakra. Nie wiem, może dzisiaj sobie zrobię sprzątanie w domu, poczytam książki i powiem mamie, że może jutro do niej przyjadę. W piątek chyba będziemy jechać do Warszawy, z tego co nam się udało ustalić z Kamankiem. Może zrobimy sobie też jakąś taką randeczkę fajną, bo potrzebuję zmiany scenerii. Potrzebuję wyjść z tego domu gdzieś indziej, coś porobić, oderwać te myśli, bo ostatnio po prostu odbijamy się tylko od lekarzy. Dzisiaj Kamil też był u lekarza. Okazało się, że będzie musiał mieć drugą operację na tego palca, więc po prostu masakra. Dzisiejszy poranek po prostu powinien zostać wymazany z tej historii. Otwieramy może kalendarz, żeby sobie poprawić humor. Dzisiaj mamy 13 i to nie piątek. 13 była od razu na wierzchu. Mamy w środku, słuchajcie, takie słodkie mini pianki. Masz swoje ulubione świąteczne filmy, a może filmy nieświąteczne, ale takie, które najlepiej ogląda się w grudniu. Mam, słuchajcie, co roku muszę obejrzeć Holiday, co roku muszę obejrzeć Love Actually. Kevin sam w domu niekoniecznie. No i takim już klasykiem u mnie jest Listy do M. Jak wychodziła co roku jakaś tam nowa część, no to sobie dodawałam. W tym roku jeszcze Listów do M nie zaczęłam oglądać, ale te listy do M mają coś takiego, że lubię. To jest taka moja trochę tradycja już.
Że sobie wracam do tych listów. Jakoś tak bardzo lubię klimat tego filmu, więc te trzy pozycje, w tym listy do Emno, wszystkie części po kolei pewnie. Chociaż oczywiście pierwsza jest najlepsza. Otwieramy kalendarz. A już, słuchajcie, całe pierwsze pięterko jest zrobione, także muszę poprzekładać i zaraz patrzymy, co jest w tym drugim pięterku. No dobra, mamy to kalendarz The Body Shop, drugie pięterko przesunięte na wierzch. Patrzymy, gdzie mamy 13. Przed chwilą ją widziałam tu. Shower Gel Pink Grapefruit. No powiem Wam, że ten zapach to jest taki prawdziwy, orzeźwiający grapefruit. Tylko szkoda, że tak mało w tym kalendarzu jest właśnie takich świątecznych smaczków. To mi się raczej kojarzy z latem, z jakimś takim orzeźwieniem. No ale nic, na pewno zużyjemy. Już chyba parę dni nie otwieram tego kalendarza. Czy wczoraj nie otwieram? Przyszedł mi pomóc, Kropusiu, z kalendarzem. Jesteś ciekawa, co tutaj jest? Bo ja bardzo. Czy ta szóstka też już jest otwarta? Klopusia! Pomocniku, ty mały mój elfie. Znowu, słuchajcie, taka fajna gwiazdeczka. Misiu, ale za chwilkę cię poprzytulam. Daj pan się tylko pokazać, dobrze? Rozświetlająca maska Peel Off. Ekstrakt z perły, diamentowy proszek. No proszę. Fajna? No ja myślę, że super. Dobrze, słuchajcie, jesteśmy też do tyłu z kalendarzem z herbatkami. Właśnie wróciłam ze spaceru z Kropusią, więc będę sobie chciała zrobić jakąś rozgrzewającą herbatę. Dzisiaj mamy 13, a my mamy jeszcze tutaj 11, 12 i 13. To dzisiaj postaramy się wypić te herbatki. Co my tu mamy? Mięta z pomarańczą, herbata czarna z owocami leśnymi, grzaniec z jabłkiem i cynamonem. No to chyba sobie robię ten grzaniec. Jeszcze ta mięta z pomarańczą jakoś, ale to może wieczorem.
No dobra, moi drodzy, ogarnęłam sobie trochę w pokoju tutaj na biurku i w ogóle zrobiłam sobie tutaj taki kącik z kalendarzami adwentowymi, żeby to wszystko było w jednym miejscu. Strasznie mnie denerwowało, że tam było mnóstwo pudeł. Było też oczywiście mnóstwo ciuchów, ale to wszystko już posprzątałam pod spodem i tutaj w tym kącie walało się mnóstwo pudełek, pudeł. Za dużo już tego było, więc słuchajcie, rozłożyłam sobie ten kalendarz od Pauli, bo w sumie i tak każda paczuszka jest osobna. Postawię go sobie tutaj jako dekorację na tej półeczce z lustrem. Wszystko będzie w jednym miejscu. Ja tam będę miała łatwy dostęp. Tutaj niezmiennie jest moja perfumowa stacja, a tutaj jestem ja. Dzisiaj w tej pięknej sukience postanowiłam sprzątać. Mam herbatkę, także siadam do kompa i sobie zacznę coś tam dłubać. Ale skoro już mam herbatkę, siadam do kompa, to jeszcze sobie wyjmę czekoladkę. 13 tu. O, i jest kolejny misio. No, teraz chyba będą lecieć po kolei z miśkami. Dzień dobry kochani, witam się z wami z Nadszejka. Dzisiaj mamy 14 grudnia. Cóżeś mi tu przyniosło, Pupusie? Przyszedł mi pyszny, słuchajcie, banan, jabłko i gruszka. Plus maślanka i jedna miarka odżywki waniliowo-orzechowej. Dodałam też troszeczkę cynamonu. Poezja. Dzisiaj, słuchajcie, kolejny deszczowy dzień, a my zaczniemy go sobie klasycznie wylosowaniem okienka z kalendarza od Pauli. Szukamy 14. Kropuśka. Ty mi dzisiaj po prostu utrudniasz życie. Mamy 14. Co to jest, Kropuśka? Japoński krem do rąk. To nie dla ciebie jest, Kropusiu. Kropusia bardzo lubi rozgryzać takie kremiki, bo już nieraz mi to zrobiła. I mamy karteczkę przyklejoną do kremu. Bardzo lubię, słuchajcie, te kremiki z Bielendy. One naprawdę ładnie pachną. A mój ulubiony to jest chyba różowy. Zresztą ostatnio sobie go kupiłam, bo był na promce w Rossmannie. Bardzo fajne produkty, polecam. Opowiedz, jak dbasz o twarz i o dłonie w mroźne dni. Jeśli chodzi, słuchajcie, o mroźne dni, to po prostu moje dłonie to są wióry, sypią się. Kremik wlatuje przynajmniej 5 razy dziennie. Robię tak, słuchajcie, że sobie takie małe właśnie kremy jak ten rozstawiam po całym domu. Jeden mam na biurku, jeden mam na stoliku kawowym i jeden mam przy łóżku. Zawsze jak jest w zasięgu wzroku, to po prostu kremuję te dłonie, bo inaczej wysychają na wióra. A jeśli chodzi na twarz, to obowiązkowo pod spód nawilżające serum.
Dbam właśnie o barierę hydrolipidową, na noc silnie nawilżający krem, a na dzień oczywiście niezmiennie, czy to zima, czy to lato, SPF. Zimą i jesienią przerzucam się na bardziej nawilżające produkty. Już słuchajcie, kończy mi się teraz mój krem z Sesdermy i będę zaczynać ten kremik z Resibo. Nie wiem, czy to dzisiaj będzie ostatnia pompka, czy to już nic tam nie wyleci stamtąd. To na pewno Wam w przyszłych vlogach pokażę. Jedziemy z The Body Shop. Dzisiaj mamy 14, coś malutkiego. Masełko do ust, lip butter o zapachu truskawkowym. Już zaraz niucham. Tak samo jak kremy do rąk, zawsze sobie wszędzie stawiam właśnie coś do ust. I jak tylko gdzieś przechodzę i widzę, to nakładam. Ojejku, to pachnie jak truskaweczka, rzeczywiście. No jest takie dosyć treściwe. Ojejku, jakie to jest dobre. Roztapia się właśnie jak masełko. I do kawki została nam 14. O, ta czekoladka, którą lubię w sumie chyba najmniej z tego kalendarza. Zwykła taka kosteczka. Ogarnęłam się i jedziemy z Kamilem na obiad. Zaprosiłam go na randeczkę. Dzisiaj, słuchajcie, nie gotuję, dzisiaj stawiam mężowi obiad w knajpie, bo słuchajcie, już od dawna chciałam właśnie gdzieś do jakiejś knajpki wyjść na jakieś dobre jedzenie, a jakoś się nie składa. Postanowiłam nie czekać, tylko zainicjować to sama. Skoczymy sobie na szybki lunch, też właśnie koło południa, nie powinno być jakoś dużo ruchu, więc myślę, że wszystko sprawnie pójdzie. Mamy do obgadania też z Kamilem jeszcze jedną sprawę. Myślę, że będzie miło to obgadać przy dobrym jedzonku i w fajnej atmosferze. Gdzieś indziej w końcu niż w domu. Witam się, kochani, już z domku. Tak jak widzieliście, dzisiaj mieliśmy taki trochę szalony dzień. Jechaliśmy na obiad, potem ja, słuchajcie, jeszcze wpadłam do mamy, poszłyśmy sobie na spacer. No i słuchajcie, jestem z powrotem już w domu. Robi się wieczór, więc siadam do montowanka. Jestem troszkę w tyle z tym vlogmasem. No, wypadałoby przysiąść do tego montażu. Byłyśmy, słuchajcie, obejrzeć sobie, jakie są światełka w tym roku u nas.
No i powiem Wam, że jest no ubogo. Wydaje mi się, że to dlatego, że tak cena energii wzrosła. Nie jest tak bardzo rozświetlony ten nasz grodzisk. Wydaje mi się, że w zeszłym roku już było jakoś tak mniej światełek. Jestem ciekawa, czy właśnie to jest spowodowane tym, że ceny energii tak poszybowały w górę. Czy o co tu chodzi? Zrobili też taki malutki jarmark. Były jakieś miotki, jakieś oliwy, był oscypek. Przysiadam do montowania.
Siemka, siemka, przyszło nam zamówienie z TEMU, więc trochę tego jest. Ania się skoncentrowała na innych rzeczach, jest trochę zmęczona, więc ja się teraz tam szybko pochwalę co i jak. Przyszły takie pierdoletki, gadżety tanie, bo chciałem po prostu sprawdzić, czy w ogóle to funkcjonuje. Nie chciałem tam wpompowywać zbyt dużej ilości kasy, bo nie wiedziałem, czy w ogóle to przyjdzie. Bo z Chin czas realizacji koło tam 2 tygodni i przyszło. Pierwsze co mam, to mam takie tutaj rękawiczki. Mój szwagier bierze i często coś tam dłubie w samochodzie. Myślałem sobie, że może mu dorzucę taki gadżet, że może sobie założyć i coś tam przyświecić. Więc tak dwie takie rękawiczki można założyć na dłoń, na kciuk i na palec wskazujący i dzięki temu sobie coś tam przyświecić. Pulsyksometr. Oprócz tego, że sprawdza puls, no to jeszcze sprawdza natlenienie krwi. Pokazuje mi ilość, ja mam akurat małą ilość uderzeń zawsze serca na minutę, trochę niższą mam, ale to pewnie dlatego, że całe życie uprawiałem sport. Kupiłem kolejna rzecz, to jest taką maszynkę, golarkę, pierdoletkę, też za parę złotych, raptem tam, więc zobaczymy, pewnie posłuży kilka razy do podgalania brody, czy trochę może tam szyi, głowy, zobaczymy. Oprócz tego mamy tu taką łyżkę, jest łyżką z wagą, może pomóc coś tam precyzyjnie sprawdzić. Zawsze byłem, śmiałem się, ciekaw byłem z tej elektrostymulacji mięśni. Kupiłem coś takiego, to chyba z 29 zł czy za 30 fitnessowe na brzuch. Ciekaw jestem, z racji tego, że brzuch był jest jedną z moich ulubionych partii do ćwiczenia. Ciekaw jestem, czy to w ogóle coś działa. Więc możliwe, że później za nią się jakoś na którymś tam filmie pośmiejemy z tego, jak to tam funkcjonuje. Kiedyś przy rekonwalescencji na kolano miałem taką terapię właśnie elektrodami na stymulację mięśni, elektrostymulację. I no pomogło mi to wrócić do siebie. Ciekaw jestem, czy to działa na podobnej zasadzie, czy to jest jakaś ściema, więc pewnie coś tam damy znać. No to by było na tyle.
Kochani, będę sobie robić maseczkę. Jestem dzisiaj już padnięta, w ogóle jestem jakaś strasznie blada. Najpierw sobie nakładam tonik. Tonik mgiełkę z wianka. Przepiękny zapach i bardzo fajnie rozpyla produkt. Zrobię sobie tą maseczkę z kalendarza biedronkowego. Regenerująca maseczka do twarzy, ekstrakt z marchewki i z moreli. W kształcie gwiazd. Zobaczcie, jakie to jest cute. Robię regenerującą, bo wczoraj nakładałam sobie wieczorem kwas. Dzisiaj będzie regeneracja. Przepięknie pachnie. Taką jakby morelą. Cudny zapach. Ja właśnie to lubię w maskach.
Jak nie tylko fajnie działają, ale jeszcze wiecie, jest to taka otoczka, że jak robicie ten rytuał domowego spa, to jest i ładny zapach, i działanie. Jeszcze nie wiem, czy będzie, ale to, że już pachnie, że ja coś robię dla siebie, to od razu, słuchajcie, wprawia w dobry nastrój. Całkiem sporo tego produktu tu jest. Spokojnie jeszcze starczy na szyję. Nałóż maseczkę na oczyszczoną twarz, szyję i dekolt, omijając okolice oczu. Pozostaw na skórze na 5 minut i zmyj letnią wodą. Super, słuchajcie, w ogóle, że 5 minut, bo to jest taki idealny czas, żeby, nie wiem, założyć piżamę, umyć zęby, cokolwiek zrobić, nastawić herbatę, wracacie i jest już po maseczce. Wracam do Was, jak już zmyję maseczkę. Zobaczcie, jaka jestem biała. Jestem prawie taka biała jak ta maska. Wracam do Was, jak maseczkę już zmyję. Robimy sobie pielęgnację. Słuchajcie, jeszcze raz tonik, ten, który miałam wcześniej. Maseczka jest zmyta, skóra jest przyjemnie miękka, zniknęło napięcie. Bez toniku nie wyobrażam sobie pielęgnacji, więc jeszcze raz to samo. I dajemy serum pod oczy. Klasycznie to z Basic Lab z peptydami. A na całą twarz idzie trehaloza, o której Wam już mówiłam w ostatnich vlogach, że to jest jedno z moich ulubionych ser teraz. Ja zazwyczaj robię tak, że czekam, aż serum mi się wchłonie i dopiero w kilku minutach nakładam krem, więc może w tym czasie opowiem Wam o ostatnich denkach. Zdenkowałam ten produkt z Nacomi Next Level. To był bardzo fajny kwas. Wydaje mi się, że Mandelic Acid to jest kwas azelainowy. Jeśli się mylę, to napiszę Wam poprawną nazwę na dole ekranu. Wiecie, nie mam nazwy po polsku, nie wiem czemu tak jest. Ten produkt, słuchajcie, jest świetny, przepięknie uspokaja skórę, złuszcza. Jak mam problem właśnie z jakimś wysypem, to zawsze się ratuję tym kwasem i on też bardzo fajnie działa na taką kaszkę. Na zaskórniki zamknięte i na zaskórniki otwarte. To jest coś, do czego na pewno wrócę. Nie wiem, czy akurat z tej firmy, ale kwas azelainowy u mnie sprawdza się super. Zdenkowałam też ten krem z Sesdermy. To jest krem nawilżający, bardzo fajna aplikacja. Ja bardzo lubię te produkty, bo zużywa się je do cna. Z tym produktem miałam, słuchajcie, dziwny stosunek, bo na początku bardzo mi się nie podobał. Próbowałam go stosować jako krem na dzień i totalnie mi to nie wychodziło, bo on robił na twarzy taką klejącą trochę taką powłokę. Zdecydowanie lepiej u mnie działa na noc. Na noc po prostu działał jak taki opatrunek. Skóra, miałam wrażenie, że po prostu piła go, korzysta z tego, co on tam ma. Super produkt, musiałam się po prostu nauczyć go używać. W zastępstwie kupiłam jakiś czas temu na promocji w Rossmannie krem z Resibo. Myślę, że go sobie otworzymy. Patrzcie na to! Patrzcie na to opakowanie.
A patrzcie na ten krem. No ja się spodziewałam, że to będzie taka wielkość. To jest 40 ml, a w tym było 50. No, nieduża różnica, ale po co? Po co takie opakowanie wielkie? Mamy tutaj krem z Resibo Go to Sleep, regenerujący krem na noc. Spróbujemy sobie tej nowości, ale zanim to przechodzimy do aplikacji żelu pod oczy. Pod oczy, a właściwie na oczy. Ja jestem dzisiaj, słuchajcie, tak styrana. W ogóle patrzę tutaj ukradkiem na kosz z praniem, który woła. Wysypuje się z niego porcja, która powinna się znaleźć w pralce. Jedziemy z tym kremem. Zobaczmy. Wow. Bardzo wygodna, bardzo wygodna tubka. Jest dosyć gęsty. Pachnie pierniczkiem. Jakimś takim ciastem marchewkowym. Czy on ma jakąś marchewkę w sobie? Ekstrakt z pomidora, rośliny. Nie, ekstrakt z pomidora. On pachnie mi jak kurna ciasto marchewkowe. Konsystencja jest dosyć tłusta. Ciekawe, czy on się wchłonie. Czuję, że jest to taki bardziej treściwy krem. I ma coś takiego, że gładko sunie, tak jakby miał jakiś olejek w sobie. Nawet widać na palcach, że została taką tłustą, olejową poświatę, więc nie wiem, czy on nie będzie mnie wysypywał. Może akurat na zimę będzie dobry. Z dzisiejszej pielęgnacji to by było na tyle. To opakowanie leci do śmieci. To już jest zdenkowane, też czas się pożegnać. W zamian za ten kwas wzięłam sobie coś nowego z Nacomi. Kwas salicylowy. Zobaczymy, jak on będzie działał. Redukuje jakieś tam wypryski. Zobaczymy, jak mi się będzie sprawdzał. Śledźcie mnie. Pamiętajcie też o zostawianiu kciuków, o komentowaniu, bo wtedy ja wiem, że tutaj ze mną jesteście i że to moje gadanie w ogóle do kamery ma sens. Także jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zatrzymajcie film i zostawcie kciuka.